Niedawno zostałem zatrudniony jako listonosz. Przeniesiono mnie do Włoszech. Dostałem tutaj kamienicę. No i w tym odcinku będzie pierwszy dzień pracy listonosza we Włoszech. No i mamy pierwszy dzień w nowym mieście. Także wsiadamy do samochodu, jedziemy do pracy. BeamNG.drive, seria fabularna. Tutaj mamy iść, tu gdzieś będzie ten samochód za chwilę. Jakiś taki dostawczak to ma być ciemny. O kurde! A ten co? To nieźle, kurde, będzie miał przechlapane. <laughs> Jak tutaj, kurczę, przyjedzie ten właściciel, to zobaczy. O, tutaj jest, widzę. Także tutaj stanę. Tutaj, żeby na drodze nie być. Troszeczkę cofnę. Tak zaparkuję, żeby tutaj na drodze za bardzo nie stać. Ręczny. Dobra, listy wyciągnięte. Także idę tutaj włożyć list. Tutaj się zgadza. Tutaj też wkładamy.